Zobaczcie, jakie pismo zostało złożone do kancelarii prezesa pana Donalda Tuska. Szanowny panie premierze, z głębokim zaniepokojeniem spowodowanym obecną sytuacją w Krajowej Administracji Skarbowej KAS oraz w trosce o dobro budżetu państwa, jako profesjonalni urzędnicy, którym zależy na silnym państwie i stabilnych finansach publicznych, składamy niniejszym skargę na szefa Krajowej Administracji Skarbowej pana Marcina Łobodę. Podejmowane przez szefa KAS decyzje w naszej ocenie przyczyniają się do spadku dyscypliny podatkowej, znacznym zwiększeniem przestępczości podatkowej, a co za tym idzie spadku dochodów podatkowych i pogłębiania się deficytu budżetowego. Tu mamy trochę suchych danych i liczb, ale ominiemy je sobie i przejdźmy do dalszej części listu. W naszej ocenie do spadku dyscypliny podatkowej i zwiększenia się przestępczości podatkowej przyczyniły się niżej wymienione decyzje, wytyczne i zmiany organizacyjne wprowadzone przez szefa KAS Marcina Łobodę. Rozwiązanie pionów komórek do zwalczania przestępczości podatkowej w urzędach celno-skarbowych i zastępowanie ich rozwiązaniem niespotykanym w innych służbach, to jest pionami operacyjno-analitycznymi. Brak nacisku na zwalczanie przestępczości podatkowej oraz ujawnianie i zabezpieczanie mienia pochodzącego z przestępstw. Spadek ilości realizacji w postępowaniach karnych, spadek wpływów z zabezpieczenia mienia w postępowaniach karnych. Brak jakiegokolwiek rozliczania UCS z wyniku związane ze zwalczaniem przestępczości podatkowej. Efektywne zwalczanie przestępczości ma charakter prewencyjny, co przyczynia się do wzrostu wpływów budżetowych. Zmiany kadrowe na wyższych stanowiskach w izbach administracji skarbowej oraz UCS polegające na pozbywaniu się doświadczonych funkcjonariuszy oraz pracowników osobami niekompetentnymi, nie mającymi doświadczenia w zarządzaniu nowoczesną administracją skarbową, która powinna być przede wszystkim efektywna. Spadek ilości kontroli celno-skarbowych oraz podatkowych, spadek uszczupleń i faktycznych wpłat do budżetu z tych kontroli. Wprowadzenie zakazu wszczynania kontroli bez zawiadomienia w przypadku nieuczciwych podatników. Po doręczeniu zawiadomienia podatnik likwiduje działalność i znika, by uniknąć kontroli i zapłacenia należnych podatków. No dobra, jak wynika z danych KAS, w pierwszym półroczu tego roku wykryto ponad 140 tysięcy fikcyjnych faktur, a więc o ponad 100% więcej niż w pierwszym półroczu 2023 roku. Chodzi o faktury o łącznej wartości ponad 4,25 miliarda złotych. Należy jednak przy tej okazji wyjaśnić, że są to rozbieżności z systemu JPK za okresy bieżące potwierdzone w toku czynności sprawdzających. Ten przykład dobitnie świadczy o tym, jak podczas zarządzania Krajową Administracją Skarbową przez pana Marcina Łobodę zmalała dyscyplina podatkowa i jak bardzo zwiększyła się przestępczość podatkowa. Powiem wam, że nie jest ciekawie.